Witam, cześć i czołem. Jak widać, mój tarp już lekko takiej śnieżycy lekkiej. To jest kapie z drzew. Jest tu już pokryty opróżkami śniegu. Nie ma to sobie jak usiąść pod tarpem, sobie poopowiadać różne historie, pospominać takie różne dzieje starodawne, że tak powiem. Pamiętam, jak nie w tym miejscu, ale w innym, dwa piękne lisy przebiegły mi drogę. No nie zapomnę tego widoku. Lisy ogólnie moje ulubione zwierzątko w lesie. Tak samo jak borsuki. Są bardzo piękne zwierzątka, przyjazne. No naprawdę lis i borsuk to są takie fajne zwierzątka, że normalnie no jak je widzę, to naprawdę fajnie, aż się serce raduje, bo są takie fajne zwierzątka. Krótka PCS, Helikon Tex, Small, camogrom na bazie Multicamu. Tak się prezentuje tarp od góry. Jestem osłonięty. Co najważniejsze, że schronienie jest. Także chciałbym naprawdę podziękować jeszcze tym, którzy to oglądają. O, tam się coś poruszyło. Może jakieś zwierzątko. Ajajaj, nie dostrzegę. Chciałbym podziękować tym, którzy to oglądają, mają siłę mnie oglądać, słuchać. Bo to też trzeba być mega wytrwałym. To zawierucha jest krzyżacka. No i co, proszę Państwa. Pozdrawiam serdecznie i polecam kanał Rezmer na YouTube. Filip Piotrowski. Dziękuję.